My. Siemanko, z tej strony Pieseł, ty nagrywam odcinek o tym, o, uwaga, pierwszych członkach teamu. Dwójka moich kolegów się zgłosiła, chcą być w teamie moim i oczywiście mogą, tylko jest małe ustalenie, musicie ze mną wygrać 3 razy. Musicie przynajmniej 3 razy mnie zniszczyć, zabić, nie wiem, jak chcecie. Oczywiście gramy na jakie chcecie bronie. Okej. Macie jakieś mapy box fightów?
A boksy chcesz, czy 1v1?
Boksy jednak.
Ej, chłopaki! Słychać mnie?
Tak.
Tak.
Oczywiście zapraszam do subskrybowania i lajkowania moich filmów, bo będzie ich więcej. Zauważyłem, że
Prawa autorskie dostanie.
zginęły mi dwa...
Co jest? Ja stoję, ja normalnie weszłem. Chłopaki.
Że zginęły mi dwa suby. Ja wiem, od kogo jest to, więc ta osoba, która to zrobiła, niech się wstydzi.
Co to jest?
Bo to jest...
Tylko chłopaki, ja nie wiem, bo ja mogę dzisiaj przegrywać, bo ja mam 2000 pingu.
Me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.
Kto wziął taktikala?
Okej.
No on ma.
Ej, ale ja się klepię z tobą, Mati, czy ja się klepię też z Miśkiem Bambo?
Nie, wszyscy po kolei. Najpierw mam go.
Co, chłopaki?
Najpierw się biję z nim, a później z tobą.
A dobra, to ja wychodzę, nara. Ej, no nie strzelajcie do mnie. No to właśnie, ja tam nic wam nie chcę zrobić, nie? Myślałem, że to na 1v1, ale dobra.
Dobra.
Ja też.
A potem rozdupcamy całą mapę? Ej, chłopaki, potem rozdupcamy całą mapę?
Co? Jak rozdupcamy? A, że czyścimy? Nie.
No rozdupczamy, rozwalamy. No.
Zabijamy się. Najpierw będę walczył z jednym z was. Czyli najpierw walczę z
Ej, to ja, to ja, to ja.
nim. To nie, to ty. Widzę cię. Najpierw z tobą walczę 5 rund, a później z tobą 5. O ja. Nie. Dobra, brawo ty.
Zabij mnie.
Dobra, dobrze. Kolejna runda nadal z tobą, będzie 5 rund z tobą, a później kolejne 5 z kolejnym, okej? Na razie masz
Dobra, to ja
No okej.
1-0.
komentuję, to ja komentuję.
No.
Będę tak jak Evron na turnieju Jacoba.
Mati Pros 12 stoi, wybierając sobie bronię. Teraz Mati pobudował się. Misiek Bambo bardzo ładnie ogrywa przeciwnika, lecz niestety, ale spada. Mati przejmuje, a Mati ma przewagę wysokościową. Jest to bardzo duża przewaga, zwłaszcza w Fortnite. Uwaga, bardzo mocno się obijają, jak zapewne widać, widzowie. To jest bardzo ciekawy pojedynek, ponieważ oboje są bardzo spoceni. No, także Misiek Bambo uleczył się porywką, otwiera ścianę przeciwnika i obija go. Nic nie widzę, muszę przejść dalej. Próba podmienienia ścianki, lecz...
No nie, 28 ci dałem!
Lecz... Uwaga, Mini Pota wygrywa rozgrywkę, dziękuję.
Jest na razie 1 do 1.
1-1. Jest na razie 1-1, gratulacje!
Uwaga, to jest... No właśnie. Zobaczymy, kto wygra. To jest naprawdę ekscytujące, bo ja chcę osobiście, żebyś wszedł do timu, ale musisz mnie pokonać.
Dobrze. Misiek Bambo buduje się, jego przeciwnik również. Wybrali zapewne sobie już bronię. Teraz czekają, aż bariery otworzą się. Misiek Bambo piękny dojazd, lecz niestety, ale spada, ale jednak już teraz spada. Ej, to taka jakby pomaga wam to, że ja wam powiadam, nie? Próba strzelania, niestety oberwałem.
Jak? Dobrze! Super, dobrze. Misiek Mambo znowu mnie zabił, nie oszczędzam go osobiście, więc nieźle mu idzie. No, no, no! 2 do 1. Dobra. Nie oszczędzam teraz.
Ja gram z was najkrócej, tydzień gram. Nie no, więcej niż tydzień, tydzień i 2 dni, coś takiego. Ale mam konto, bo bracie, także nie jest źle, bo mam skiny. To tak koło mnie jest Misiek Bambo lub najlepszy gracz ever, team najlepszy po prostu człowiek sukcesu Mati Pros 12 lub najlepszy przeciwnik dla niego, Mati, najlepszy przeciwnik dla niego, czyli Misiek Bambo. Widać, obijają się nawzajem.
Hello.
Misiek Bambo spadł, Mati Pros 12 ma przewagę wysokościową, Mati ma najprawdopodobniej mało HP, więc się leczy. Misiek Bambo tak samo, najprawdopodobniej są bardzo mocno obici. To będzie ciekawy pojedynek. Nie umiem komentować, wiem. O, Misiek Bambo obija swojego rywala, jego rywal ucieka. Obijają się, przepraszam, że wam przeszkadzam. Ucieka, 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 ucieka. Mati Pros 12, aj!
Yeah! Brawo!
Misiek Bambo obija.
Ale zobaczymy, Jeszcze masz dwie gry, jeśli...
Even if it's fake.
No, zabij mnie, bo ja będę musiał.
O, dobra. To co? Jeszcze dwie gry, jeśli wygrasz je, no to oczywiście jesteś administratorem razem ze mną i jesteś członkiem mojego timu.
Ach.
I oczywiście jeśli możesz, to zmienisz nazwę, tak jak ja dałem w opisie poprzedniego filmu.
Jak zmienić nazwę?
Tell me pretty lies.
Bardzo napoconych dwóch przeciwników, Misiek Bambo dojeżdża. Nic nie widzę, ponieważ się zabudowali.
Tell me that you love
Koło mnie jest najprawdopodobniej, tak, jest to Mati Pros 12, który został obity przez swojego rywala. Jego rywal podmienia mu ściankę i walczą. To jest wyrównana walka, nie wiem, kto ma mało, kto ma dużo.
No.
Jezu, ja się chowam, bo ja obrywałem, dobra, nieważne. Próbuję zakilofować naszego sponsora klubu i to mu się udaje.
O, dobra, jeszcze raz.
Zabij mnie.
Wow, brawo, wy, brawo.
Dziękuję, dziękuję.
Ja pewnie będę przegrywał, Jezu, to jest taki cringe.
Zapraszam do subskrybowania.
Bo ja mam... Wiecie, co jest najlepsze? Że zawsze jak ja chodzę, to mam 1100 pingu. I jak się buduję. To wszystko, ludzie, to jest wszystko przez te zdalne. No dobra, dobra. To jest zło, to jest zło wcielone.
Me in the face.
Koło mnie jest Mati Pros 12, który najprawdopodobniej teraz obija się z rywalem.
Even if it's
Misiek Bambo! Misiek Bambo, spam, spam, spam! Mati Pros 12 spadł. To ma pompę smoka, tego nie powiem, to jestem ja. Dobrze. Przepraszam, że przychodzę znowu. Ktoś się leczy, nie wiadomo kto. Misiek Bambo stoi koło mnie, najprawdopodobniej próba podmiany. Nie umiem komentować, wybaczycie mi?
Ty no, wow, brawo! Dobra, więc ty, Misiek Bambo, przechodzisz i jesteś już
Ja się boję, bo ja pewnie
Dziękuję, dziękuję.
administratorem.
przegram. Zabij mnie.
A dziękuję, dziękuję.
Dobra. Dobra, teraz ty, Misiek Bambo, jesteś, jakby oglądasz wojnę, bitwę, a ja gram teraz z małpką.
Serduszko wysyłam.
Nie, czemu znasz moją ksywkę z realu?
Nie znam tego.
Dobrze, ja nie wiem, który to kto. Boże, jak mi serce bije miliony na godzinę razy. Nie spałem półtora roku, omijałem krzywe fazy. Dobra.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Który to jest? Kto to jest?
Nie.
Ja jestem wpadką, w ogóle nie trzymam broni.
Ty jesteś maniaczką?
No, ja mam...
Boże, ja się tak stresuję, że ja pewnie będę przegrywał, bo ja mam stresa.
Ja gram skinem Toksika.
Tell me pretty lies.
Jak coś, jak sobie coś postawię w to ja psuję.
No, postaw. Z mi z pompy, Boże, najgorzej.
Tell me pretty lies.
O, dzień dobry.
Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Misiu kolorowy, to jest twoje? Tak, to jest twoje.
No nie!
Boże, traf! Jaki stres to... Ale ja miałem cię zabijać, ja ci dodawałem, żebyś mnie zabił, bo mi...
A! Dobra, ja zapamiętam win.
Boże, jak mi serce bije, to wy nie macie pojęcia. Ja się stresuję.
Na chillu.
Jak ja się stresuję.
Na chillku.
Ty to na chillku robisz, ja zawsze mam stresa, kiedy chcę coś zrobić. Tak bardzo, ale to bardzo. A nie umiem. Bo jestem i tak słabszy od innych osób. Jestem dlatego nie mam po co na mnie czekasz?
ZW.
Nie, co ty robisz?
Ty no.
Ale ty możesz.
Staj, staj, staj.
Nie trafiłem. Oh, really?
Jak? No nie! Dobra. Proszę nam tutaj nie przeszkadzać. Tutaj jest rekrutacja do timu.
Dobra, weź mu powiedz, żeby on wyszedł. Może co?
Już go zaraz. Za sekundę muszę naprawić. Już.
I weźcie na prywatną ekipę, żeby nikt nie przeszkadzał. A, przepraszam, bo ja się pobudowałem. Powiedz, kiedy mogę się już ruszać, bo nie wiem, czy się pobudowałeś, czy nie.
To nie
Boże, mi się ręce trzęsą, jeszcze mi te milion pingów mi też nie ułatwia.
A, ja mam 27.
Tell me pretty lies.
Takie pytanie.
Look me in the
No.
A co to jest ten Pekali?
Nie wiem. To nie ode mnie. Wow!
Nie?
No zostaw mnie, ty
Kogo
Tell me
zwierzaku.
to jest?
pretty lies.
Kogo to jest?
Look me in the face.
Pekali?
Tell me that you love me,
Ja nie mogę trafić, więc...
A wy go wyrzuciliście z ekipy?
even if it's fake.
Tak.
A to wiecie, że on jest na tym świecie.
Co?
On jest na tym świecie.
No to wiem już, kto mnie tak obił, Jezu.
Ale nie jest na boksach.
No dobra, może na boksach nie jest, ale mnie ktoś tak...
Dzień dobry.
No, to ty.
Kto?
No to ty... Ej, weź, odsuń się, bo ja nie wiem, do kogo mam strzelać, bo wy macie tak strasznie podobne skiny.
Ja nikogo nie byłem, bo miałem ZW. Tak.
Weź idź stąd, bo ja nie wiem, gdzie kto jest.
A, dobra. To ja muszę ustawić schody. Ale tutaj się dzieje zabudowanie, no.
Ej, tak dead, no jestem na hita.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
No, no, no. Macie już pewne, że dołączysz do timu, ale czy będziesz administratorem, to jeszcze dwie walki.
A jak mogę zostać administratorem? Administratorem.
Musisz wygrać jeszcze dwie rundy.
A ja będę innych rekrutował?
Okej.
Jeśli ja pozwolę, oczywiście nie ma problemu, tylko musisz, żeby
Tell me pretty lies,
Dobra, ty się nie ruszaj, nie ruszaj się, proszę, bo ja mylę ciebie, wiesz?
Widziałem.
Jak mini pota, to ja myślę, że to ty.
O nie, tutaj jest ten typ, jak to się go zabije.
Tell me pretty lies, face.
Albo on mnie zabije.
Tell me that you love me,
Nie no!
Idę na kanał gry do niego, idę na kanał.
Ej, no przeszkadzasz, proszę pana, proszę mnie nie.
No, o dobra, potrzebujesz jeszcze leczenia?
No pa, ile mam HP, weź.
Siorborybkę masz i masz tu małe. Wyrzucone wszystko.
No, bardzo nieładnie się pan zachował.
Ja?
Nie, ten drugi.
Dałem ci jeszcze leczenie.
Dobra, dobra. Możemy wbić się już.
A masz fula? Masz idealnie fula? To będzie można walczyć. Gdzie jest ta
Ty to fedra.
Przejąłem! Ja przejąłem.
Tell me pretty
Tylko że masz jeszcze siorborybkę jedną?
face.
To jest twoje? A do tego tamtego typa? Czekasz na dole, nie?
Nie.
W ogóle.
Chłopaki,
Tak?
jak chce ktoś z was, to weźcie go zaproście do ekipy.
look me in the face.
Po co?
Tell me that you love me,
No bo on też chce rekrutację.
Oczywiście, zapraszam do rekrutacji. Zostajesz pan.
A on w ogóle wie, o co chodzi?
Tak, wie, powiedziałem mu, że teraz są rekrutację i ten.
Dobra, to zaproszę go do ekipy. Jak on się nazywa?
Czekaj, która jest runda? Ile mam wygranych?
Laki.
3 mam wygrane, no to jeszcze dwie. Znaczy jedna, żebym był administratorem.
Helaki.
Mogę się budować, ale on jest na kreatywnym, weźcie mu coś powiedzcie.
Ja mu powiem.
I niech odsuńcie się najlepiej w kąt, albo zgincie od strefy, dobra? Żebym ja został sam z tym, Że się trzęsę, bo się stresuję, no Boże.
Jeszcze raz musisz mnie zabić. Teraz mnie już Teraz będziesz
Ale nie, to nie może być tak, bo na przykład zabiłem cię trzy razy, jeszcze zostaje mi teraz jeszcze jedna runda. Jeżeli teraz cię pokonam, to będę administratorem, bo trzeba cztery wygrane, ja mam na razie trzy.
Wow! Nie. Brawo, dobra. Połączcie tego drugiego kolegę, żeby dołączył do nas.
Ale nie, bo jeszcze ja mam jedną rundę.
A no. Ale zaproście później już tego kolegę do ekipy, żeby on mógł z nami gadać. Weźcie się szybko, zabijcie. Właśnie tak. Dzień dobry.
Halo.
Dzień dobry. Proszę na razie się nie odzywać, jest skupieni. Zaraz ty będziesz też, ale...
Bądźcie najlepiej w rogu, bo ja będę się klepał.
Poczekajcie. On zaraz powinien pójść na tą ekipę, dobra. Ten. Nie, nie ten, nie buduj, okej? Nie buduj.
Look me in the face.
Dobra, niszcz to i chodź na chodź na róg, żeby nie przeszkadzać.
Tell me that you love me, even if it's fake.
I wejdź, znasz jego kanał, a znasz jego Minipota, znasz jego kanał na YouTubie?
Teraz muszę wygrać. Się zabiję.
Mam.
Masz u niego suba, ten?
Nie, nie ma, bo on ciebie akurat nie zna tego Matiego.
Znasz?
Nie, no, nie zna.
Mam YouTube'a, tak.
A oglądasz u niego YouTube'a, czy nie?
No tak, na jakiś czas tak.
To jak się nazywa?
Mini, Pro, mini pota, coś takiego, coś w tym stylu.
Mati Pros 12.
No to znaczy wiesz to, z tym prosem to właśnie taki miesiąc, mini pota pros, czy coś
No nie.
To weź.
takiego.
Filip G przechodzi i jest administratorem.
No, to jest Mati Pros 12, on nas zabija. A nie, zostaw, on nas zabija.
I teraz Auro, będziesz ze mną walczyła i jeśli chcesz być uczestnikiem naszego teamu, to musisz ze mną wygrać przynajmniej 3 razy.
Ej, a on wie, że jest grupka na Messengerze?
Chłopie, będzie łatwiutko.
No, jeszcze grupa na Messengerze jak coś. Dobra, małpa mi się nie... Małpka weszła.
To z małpą mam się bić?
Ja się nie ruszam.
Tell me pretty lies, look me in the face.
Chodź, idę do ciebie, przyjacielu.
Tell me that you love me, even if it's fake.
Chodź, tutaj. Żeby mi jak najbardziej nie przeszkadzać. Jak strefa będzie iść, to idziemy razem z strefą.
Wow, szybka rozgrywka!
Co?
Leży?
Idziemy razem z strefą. A, już?
Szybciutko było. <laughs> No.
Dobra, wyciszyłem ich, żebyśmy mogli grać. Odezwij się.
No mówię, mówię.
No jesteś, dobra. Wygrałeś ile razy już?
Ja zero.
Tell me pretty lies, look me in the face.
Znaczy ja?
Tell me that you love me, even if it's fake.
Jeden, z tobą jeden. Ja pierdzielę, jak ja to przegram.
Czekaj, kurde. Ha! Ty masz tak mało HP.
Kupiłem mam 6 KP.
Łatwo cię bym porobił. Ale ja wiem, gdzie ty jesteś.
Kurde. O, shit.
Oj, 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 tu już jest naprawdę trudno. Niestety jest już pewne, że nie zostaniesz administratorem razem z nami, ale możesz jeszcze być członkiem ekipy. Musisz wygrać jeszcze przynajmniej dwa razy, tak, bo przegrałeś raz.
Tell me pretty lies, look me in the face.
Kopę,
Tell me that you love me, even if it's fake.
No, no, no.
Ez?
Dobra, jeszcze raz musisz wygrać. Ty, tylko weź mi nie puszczaj te emotki, bo dostanę prawa autorskie. No to się
A, sorry, sorry.
fajnie, najwyżej rachunek pójdzie na
Zmutuj, zmutuj. A 30 sekund musi być, żebyś dostał prawa.
O. Ty, no właśnie, żeby mi nie
Tell me pretty lies, look me in the face.
Kto mnie walnął? Ja!
L?
Dobra, wygrałeś. No, zabijesz mnie trzy razy. Odciszam ich i co? Witaj w teamie. Chodźcie do lobby, wszystko obgadamy. Dobra, już was słychać.
Okej.
Do lobby.
Pytałeś się jeszcze o nick, nie? PH Mini Pota.
Co?
O nick. Mówiłeś o nicku.
Są za to prawa autorskie, czy nie?
Chyba nie.
Tak. To
Delaki, nie daj z tych emotek, bo są prawa autorskie.
No to już nie tam.
wiesz o co tutaj.
Teraz mini pota odcinek nagrywa.
No bo wiesz, o co chodzi, tam gdzie masz tekst, to są prawa autorskie, chyba tak to działa, nie?
Wiem, wiem. Wiem, że to prawa autorskie.
No, coś takiego.
Dobra, to był odcinek z dawania. To było, no, walczyliśmy o bycie w teamie. Wszyscy wygrali. Była zacięta walka, więc zapraszam do subskrybowania mnie i lajkowania. No i widzimy się już za niedługo.
No.
Naura! <laughs> Tak się to mówi.
Nara.